Wiedźmin będzie rozmawiał z osadzoną. Zróbcie sobie chwilę przerwy.
Byleby to nie za długa chwila była, bo to nieobyczajnie.
Przyszedłeś sprawdzić, jak się miewam? Dobrze, dziękuję. Wstążeczka od Artoriusa spisała się wybornie. Wielka szkoda, że mi ją zabrano.
Wiem, kim miała być piąta ofiara.
Matko, to twoje węszenie jest chyba kompulsywne. Ja siedzę w więzieniu. Dettlaff nie żyje. Może byś już odpuścił.
Syanna, przestań udawać, że ci wszystko jedno. Wiem, że to tylko poza. I zaczyna mnie to już naprawdę męczyć. Czemu chciała się zabić?
Taki świetny śledczy, a pytał rzeczy oczywiste. No, czemu, Geralt? Czemu?
Bo odwróciła się od ciebie, a potem wykreśliła cię z pamięci.
Brawo, Geralt. Kolejna zagadka rozwiązana, a twoja niezdrowa ciekawość zaspokojona. Co teraz? Podzielisz się swoim odkryciem z Anną Henriettą? Jej życie nie jest już co prawda zagrożone, ale może dołoży ci jakąś premię do nagrody.
Pewnie się podzielę. Niekoniecznie ze względu na pieniądze.
To czemu?
Powinna wiedzieć, bo jeśli kiedyś cię uwolni, pewnie znowu spróbujesz ją zabić.
Pewnie tak.
A może po prostu przestałabyś wreszcie rozpamiętywać swoje liczne krzywdy i jej wybaczyła, co?
A czemu niby miałabym to zrobić?
Ze względu na stare czasy. Kochałyście się przecież.
Proszę cię, nie wiem, kto ci naopowiadał takich bzdur, ale...
Czytałem dziennik waszej guwernantki. Bawiłyście się razem, byłyście nierozłączne. A Henrietta pakowała cię czasem w kłopoty, owszem, ale też próbowała cię bronić. A kiedy miałaś koszmary, tylko ona potrafiła cię uspokoić. Wiesz, jak to jest. Czas potrafi wypaczyć wspomnienia, a potem w głowie zostaje tylko to, co było złe.
To czemu się mnie wyrzekła, skoro mnie tak kochała? Co?
Syanna. Ile ona miała lat, kiedy cię wygnano? 12? 13? Była dzieckiem. Co miała zrobić? Dokonać zamachu stanu? Wykraść ojcu pieczęć i sfałszować twoje ułaskawienie?
Była bezsilna. Nie wyparła cię z pamięci dlatego, że byłaś jej obojętna, tylko dlatego, że tak bardzo przeżyła twoje wygnanie. Zapomniała, bo tylko tak mogła poradzić sobie z bólem.
Ech, mówiłeś prawdę tam, w krainie tysiąca baśni. Naprawdę byś chciał, żeby ta historia dobrze się skończyła, co? Wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Idź już, Wiedźminie, bo jeszcze przepadnie ci ten medal. Szkoda by było.
Bywaj, Syanna.
Pan de la Tour sobie życzy cię widzieć. Pójdziemy od razu?
Chodźmy. Też mam do niego sprawę. Damien.
Geralt, najwyższy czas. Gotowy na ceremonię?
Nie wyglądasz najlepiej, Damien. Ale kiedy cię poprzednio widziałem, było jeszcze gorzej.
Przykładam wyciąg z arniki. Już prawie tego nie czuję.
Posłuchaj. Znalazłem dowód na to, że Anna Henrietta miała być piątą ofiarą Dettlaffa i Syanny.
Jesteś tego pewien?
Obawiam się, że tak.
To niewiarygodne. Mało jej było intryg, morderstw i tego piekła, które rozpętała w mieście? Chciała się jeszcze targnąć na własną siostrę? Na głowę państwa? Natychmiast postawię swoich ludzi w stan gotowości. Trzeba zwiększyć straż przy księżnej i dobrze pilnować Sylwii Anny podczas przesłuchania. Zajmę się tym osobiście. Dzięki za czujność, Wiedźminie. Doceniam twoje zaangażowanie. W takim razie zaczynajmy ceremonię. Chodź ze mną. Księżna czeka.